Zależy, gdzie się wybieramy. Ten jest najkrótszy, to do supermarketu, bo można go łatwo gdzieś tam w nogawkę wcisnąć. Ten jest tuba, taka papierowa. To jest, żeby dziecko tak, dzieciakowi tak przyłożyć, jak nam hałasuje pod oknem. Ten jest aluminiowy. To jest gdzieś nad jeziorko, żeby tam ludzi trochę przegonić, jeżeli plaża jest zajęta i chcemy sobie miejsce zrobić. Aluminiowy, widać pogięty, bo już swoje pracował. Ten stalowy, najcięższy skurczybyk, to już na mecze, ponadkilowy. Ten też długi, drewniany. Ten to możemy, o, rozmiar 30. No właśnie. Nie, to nie jest chyba dobre oznaczenie. Ten to będzie na spacer, nie? Jak ktoś nam dziewczynę dotknie, to musimy przyłożyć z buk. Kij bukowy. Ten, no to będzie też dobry na chuligankę. Gdzieś tam na jakieś blokowiska, nie?